Dobrze, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za przybycie na dzisiejszą konferencję, która jest związana z tematem strefy płatnego parkowania w Śremie przy placu 20 października, gdzie się właśnie teraz znajdujemy. W 2012 roku uchwałą Rady Miejskiej powołano do życia tą strefę, gdzie wyznaczono również w jednym z punktów tej uchwały osoby upoważnione do tego, żeby być zwolnionymi z opłat. Wymieniono tutaj m.in. osoby niepełnosprawne, które mają problemy z poruszaniem się. Wymieniono tutaj radnych miejskich, a także sołtysów. Wymieniono tutaj również służby porządkowe miasta, a także m.in. osoby, które w myśl zasady ustawy o ruchu drogowym są upoważnione, żeby się tutaj zatrzymywać, a także strażników miejskich. W 2021 roku dołożono do tego także honorowych obywateli miasta Śremu. Niestety zapomniano tutaj o mieszkańcach tej strefy, a więc placu 20 października, którzy muszą płacić wprawdzie trochę niższy ten abonament, niż gdyby tacy zwykli mieszkańcy gminy chcieli tutaj zakupić ten abonament. Jednak są zmuszeni do opłacania parkingu pod własnymi mieszkaniami, co uważam za rzecz, która nie powinna mieć miejsca. Z tego też powodu w najbliższych dniach złożę petycję do ratusza związaną z tym, aby dopisać tych mieszkańców także w kolejnym podpunkcie jako osoby zwolnione z tej opłaty. Wprowadzając tą strefę, argumentowano to tym, żeby przestrzeń pod ratusze była dostępna pod Urzędem Miejskim dla mieszkańców, którzy chcą załatwić jakąś sprawę. I proszę mieszkańców Śremu, nie tylko placu 20 października, ale o podpisanie tej petycji. Podpisy pod petycją będą zbierane zarówno w sposób tradycyjny we wtorek, środę i czwartek. We wtorek tutaj na rynku między godziną 13 a godziną 15, w środę od godziny 12 do 14 na targowisku miejskim, a w czwartek również od godziny 12 do godziny 14 na deptaku na Śremskich Jezioranach. Zwróćmy uwagę na to, że to nasza wspólna sprawa, gdyż nie wiemy, czy w przyszłości być może kolejna taka strefa nie powstanie na Jezioranach, nie powstanie gdzieś na Helenkach i czy my byśmy wtedy jako mieszkańcy Jezioran, Helenek czy innych części Śremu chcieli płacić za to, że możemy parkować pod swoim własnym blokiem. Petycja także będzie możliwa do podpisania w internecie, gdyż już powstała stosowna na jednej ze stron, które to umożliwiają. Petycję złożę w piątek razem z podpisami, które mają pokazać poparcie mieszkańców dla tej inicjatywy.